A teraz będzie oda do cienkiego Fiata, który będzie w hucie popiół zamiatał. Po prostu takie hece się dzieją, takie piękne, cienkie, cienkie, cienkie cięta w hucie później szaleją. Piękne Cinquecento 96 rocznik z Aisana gaźnikiem. Japończyków technicznym wybrykiem na podciśnieniach stworzonym, rurkami przyozdobionym. Zobaczymy teraz pod maskę, jak to właśnie Japończycy wymyślili, udziwnili. Jak można skomplikować gaźnik, tyle rurek i przewodów, czujników, podciśnień, zaworków i pierdolników. Jest tutaj bez liku. Tak się dawniej podróżowało, a teraz wszystko się skończyło i na złomie wylądowało. I będzie topione, przetwarzane, rozbijane, złomowane. A oto jest i wnętrze tego pięknego niebieskiego Fiacika, którym nie jeden Polak w latach 90., 2000 po Polskiej Rzeczypospolitej brykał. Przebieg taki jak widać. Piękna stacyjka. Kluczyk magiczny. Wyposażenie full wypas. Proszę zobaczyć, jakie podnoszenie szyb. Super wypasione, nawet pasy bezpieczeństwa z tyłu założonej zagłówki. Niemożliwe rzeczy się tutaj się działy.